Po co w ogóle ktoś stworzył coś takiego? Ani to ładne, ani mądre, ani jakiejś większej radości nie niesie i nie niosło. Dzisiaj w naszym przeglądzie retro gier zaglądamy do FIFA 16, no ale nie wiem po co, bo tu nic przyjemnego nas raczej nie spotka. To chyba tylko po to, żeby podtrzymać ciągłość serii i nie przeoczyć żadnej produkcji. W porównaniu do tego, jak gra się rozwijała od 2007 roku, no FIFA 16 to swego rodzaju cofnięcie. Patrząc na oceny poprzedniczek, one czasem kręciły się wokół ósemki. Zresztą po przejściu na nową generację FIFA 15 na start oceniona została przez graczy Xboxa One z gry online na 7,5, a FIFA 16 na 4,9. Aczkolwiek też pamiętać trzeba, że jednak ta produkcja miała jakieś plusy, na przykład były plusy takie, że tam no ten tego, albo fajne było tamto, tamtego, no i jeszcze podobało mi się w tej grze to i tamto, no i tu chyba powoli kończy się lista rzeczy fajnych, no a to co niefajne, no to panie, no to można by wykład dwugodzinny zrobić, no ale jednak nie marnując zbyt wielu czasu na takiego gniota, mówiąc krótko, przede wszystkim wszelkie zmiany w gameplayu, jakie tu nastąpiły, odebrać można jako minus. Co ja tu nie zauważę w porównaniu do FIFA 15, to jest praktycznie regres. I oczywiście twórcy zapowiadali, jak to powiedziało EA, nowe sposoby zabawy, bo cytując, zawodnicy dostali łącznie 25 nowych opcji związanych z poruszaniem się, wśród których wymienić warto m.in. możliwość wyznaczenia długości wślizgu, bądź przerwania animacji atakowania piłki przez przeciwnika. W grze pojawił się nowy system podań, dzięki któremu możemy wykonywać szybkie i krótkie podania w trudno dostępne miejsca. Zmiany dotknęły także dryblingu, który pozwala decydować nie tylko jak, ale i kiedy chcemy dotknąć piłki, a system został stworzony we współpracy z Leo Messim. No i teoretycznie brzmi fajnie, no ale w praktyce no to wystarczy odpalić, no i już się człowiek wkurza. Co mi po tym, że krótkie podania mogę czasem zagrać w trudno dostępne miejsce, jak zwykłe podania na dobieg stały się tu czasem niecelne jak w jakimś UFL, że piłka zamiast na nogę zawodnika leci do bramkarza, no i to w dość prostych sytuacjach. Co mi po tych nowych dryblingach, jak tu pojawiały się regularnie występujące niedorobione walki fizyczne, gdzie piłkarze się o siebie przewracają, potykają nawzajem o leżących kolegów albo przeciwników, na stałych fragmentów gry oczywiście i tak nie ma. Strzały tak samo, nieprzyjemne, trudne do wyczucia, dużo słupków, dużo poprzeczek, dużo marnowanych klarownych sytuacji, zbyt dobre interwencje bramkarzy na krótkim dystansie, no a nawet jak już uderzymy poprawnie i zdobędziemy gola, to piłka leci jakimś dziwnym, parabolicznym lobem. No poruszanie zawodników w defensywie też wcale nie jest przyjemniejsze, a do tego zabrano wiele możliwości zabawy, bo w tej produkcji, no tak po prostu, nie da się zdobyć bramki w ataku pozycyjnym z na przykład 35 metrów, gdyż takie strzały zawsze bronią bramkarze.
Przez ostatnich kilka lat gracze, mając ochotę, byli w stanie zdobywać niesamowite gole z bardzo pokaźnego dystansu, zarówno po uderzeniu z ziemi, jak i woleja, a w FIFA 16 strzałów z dystansu próbować można maks do jakiegoś 24 metra, no lub po bardzo szybkich kontrach, gdy bramkarz nie zdoła wrócić na linię bramkową. Oczywiście to w FIFA 16 pojawił się draft. W tym przypadku kwestia sporna, bo jednym się spodobał, innym z kolei nie i ja co jasne należę do tej drugiej grupy. W tamtych czasach jednak wolałem handel i własnoręczne dorabianie się najlepszych zawodników niż testowanie kart na 4 mecze. Oczywiście wielki negatyw tej produkcji to pojawienie się kobiet. To właśnie w tej grze pojawiła się garstka żeńskich reprezentacji, co oczywiście zostało z miejsca zhejtowane przez graczy od góry do dołu, bo po co dodawać coś takiego, co nikogo nie obchodzi, wydawać pieniądze na tworzenie twarzy tych piłkarek, strojów, nowych sylwetek i tak dalej, zamiast na przykład dodać chociaż ze dwie nowe ligi do gry. Zresztą o czym tu mówić, jak tych kilka lat temu zrobiłem ankietę z pytaniem, czy chociaż raz z ciekawości grałeś żeńskimi drużynami, to 98% odpowiedzi brzmiało, że nie grałem ani razu i nie będę grać. No i no tu się nie dziwię. Zresztą w święta oczywiście leciał Znachor i tam była taka scena, jak przychodzi on do młynarza, ten się pyta, czemu się nie ożeniłeś, a on mu na to, że od baby wszelkie zło na świecie, a młynarz na to, tyż prawda. No i tu się wszystko zgadza, bo aby się pojawiły baby w grze i od razu gra do śmietnika. No bo nawet jeżeli w FIFA 16 zobaczymy jakiś element, który nie denerwuje, z reguły nie jest to zasługa tej gry, a są to po prostu rzeczy przeniesione z poprzednich odsłon. Na przykład mamy tutaj o wiele lepszy system wykonywania rzutów karnych niż obecnie, ale on występował też w FIFA 15, więc no to żadna innowacja. FIFA 16 była również ostatnią odsłoną bez fut Champions i do gry online, że tak to powiem na poważnie, wykorzystywaliśmy wyłącznie stary system ligowy, który jeszcze pozwalał się bawić czym chcemy i kiedy chcemy. Zrobiłem gdzieś w kwietniu taki eksperyment jako filmik na YouTube, że założyłem nowe konto, zbudowałem tam skład randomów za jakieś 12 tysięcy monet i tym składem wygrałem wszystkie 10 lig z rzędu. No obecnie to abstrakcja, zresztą niech ktoś pójdzie w kwietniu składem kart ocenionych na 79, awansować przez wszystkie dywizje i zdobyć najlepsze nagrody w elicie. No to niewykonalne. Na FIFA 16 dało się jednak bawić nawet tymi nieco niżej ocenionymi kartami, no i to jest fajne, ale to znowu nie jest zasługa samej gry, a po prostu systemu, który obowiązywał we wszystkich poprzednich odsłonach i został do niej jako tako przeniesiony. No tak samo grafika, jak na tamte czasy, może tutaj zbytnio nie razi, ale to znowu jest po prostu lekko podrasowany wygląd FIFA 15, więc o co wniosła FIFA 16, nad czym bym się zachwycał? No może kartę Alexi Lalasa jako legendę, no to też był hit. Dali legendę gościowi ocenionemu tak samo jak na przykład Sol Campbell, który, przypomnę, wygrał najlepszą ligę świata bez porażki, za to, że Lalas zagrał w swojej karierze 4 mecze na Mistrzostwach Świata.
No dopóki nie pojawiły się ikony kobiet, to była najbardziej hejtowana karta legendy w historii i trudno się dziwić. Generalnie co jeden news to lepszy. Jedyna pozytywna nowość, jaką zapamiętałem z szesnastki, to areny treningowe, na których to graliśmy kim chcemy na dowolnym, pustym stadionie dostępnym w grze. Brałeś kogo chcesz i trenowałeś na Carrow Road, na Old Trafford czy Goodison Park, obojętne. Oto naprawdę była mała rzecz, ale mi osobiście się podobała, bo widząc coś takiego czuło się swoisty klimat z racji na samo oglądanie tych świetnych odwzorowanych obiektów. Zresztą na wzór PESA 6 było tu skromne oglądanie stadionów, podczas którego po odłożeniu pada oglądaliśmy dany obiekt, a do tego mieliśmy podaną informację o jego pojemności i roku budowy. Malutki smaczek, ale bardzo fajny, bo to w jakiś sposób nawiązuje do prawdziwej i przypominam, prawdziwie profesjonalnej piłki nożnej, więc bez wątpienia mi się to bardzo podobało i to występowało tylko w FIFA 16, bo już w 17, skoro to było spoko, EA musiało szybko usunąć stadiony jako obiekty do zabawy na arenie. Gra wniosła jedną fajną rzecz i od razu EA ją usunęło, no po prostu Kanada, no ale cóż. Ja już też nagrałem materiały do tego filmiku i z ręką na sercu usunąć mogę z dysku mojej konsoli FIFA 16. Nie będę żałować i nie będę tęsknić. Ta produkcja przypomina, że raz na kilka lat EA wydaje gniota. Mogą być ze 3 czy 4 produkcje, w które fajnie się gra i potem nagle wyjdzie taki totalny badziew, więc ta gra daje nadzieję, że FC25 no to również taki niewypał, który przerwał pewną pasę i jest szansa, że po nim pojawi się coś znacznie ciekawszego, tak jak i po 16, prędzej czy później, no doczekaliśmy się kilku przyjemniejszych tytułów, do których zajrzymy w kolejnych odcinkach. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!